Graffiti na plecy.
Okej.
No to nie mów.
Dobra, ja go zajebię z graffiti.
Czekaj, łapię go. Do prawej, do prawej tam. Czekaj, czekaj.
O kurwa! Dobra.
Oni już cofnęli, więc dawaj na B.
Zabiję, zabiłem.
Oni cofnęli, dawaj na B.
Ja później sobie oglądałem, kurwa.
Minus bus.
Zajebiście. I to było coś takiego, że...
Minus bala.
Zajebiście. I to było coś takiego...
Minus B.
Zajebiście. <laughs> Kurwa, daj mi dokończyć.
Jeszcze jeden B. <laughs>
No.
Lat w ogóle, co?
Oglądałem to na W P, nie, nie.
Ile ty masz lat, żeby się odzywać, co?
Prawie. To coś ci pizda?
Weź tu, urośnij chociaż. No urośnij chociaż, no.
Ja pierdolę.
Mało lacie ty głupi.
Nie staje ci już, co? Boli dupa, ja pierdolę.
<laughs>
La, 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 la. Nie staje ci już.
Idź tam się umyj znowu, bo ci dupa swędzi.
Wiagrę ci wyślę, wiagrę ci wyślę. Albo dziadek niech ci pożyczy. Dziadek, dziadek ma wiagrę.
Umyj się znowu, bo ci jebie dupą.
Ma, taki listek.
No już, umyj tą dupę.
A,
Już umyj tą dupę, co bo ci jebie.
Kąpałem się przed chwilą.
No i znowu ci jebie. <laughs> Już się spociłeś, kurwa, grubasie.
A lubisz takie?
Taki gruby?
Co?
Nie, za gruby jesteś.
Kurwa, Soji, tam u ciebie żona, tylko z, ten ze ściany usłucha tego, co pierdolisz. <laughs> Za głowę się łapie.
<laughs> Już śpi.
Ty masz żonę?
No twoja matka, co?
I męża.
<laughs> Pięknie, pięknie.
Zaraz urodzisz coś zaraz.
To się pożygasz, kurwa.
Kurwa.
Rampa wyszedł. <laughs> Oj, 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 oj. Wychodził rampa do sajda.
Pierdolę, nie mówię. Człowieku. Połowa jeden.
Ja pierdolę! Ale jestem kurwa mocny.
No.
O kurwa, o kurwa!
Kurwa, jego mać. Przestraszyłem się. Ja jedyny.
Najdę mocy.
Czas, masz szansę to dawaj. Dupa, sejwuj.
O, kurwa, nie pierdol!
Minus trzy.
Nine. Kurwa, ja pistola nie... A, bo wyjebałem przed chwilą, no tak. <laughs> Ja pierdolę, stary. <laughs>